A więc ten rok nie skończy się bez corocznej grudniowej serii z elektronarzędziami Parkside Performance. Od 29 grudnia będziemy mieli naprawdę masę elektronarzędzi z serii Performance z silnikami bezszczotkowymi. Będą to stare, ale nowe, ulepszone elektronarzędzia, poprawione, przynajmniej wszyscy mamy taką nadzieję. Po niektórych już testach, które pojawiły się na YouTubie, możemy śmiało tak wnioskować. Nie ma tutaj podanej wersji, ale najprawdopodobniej na 90% będzie to wersja B3. B3, wersja, która nie będzie przerywała na akumulatorach. Będzie mocniejsza i bardziej wydajniejsza od swojej poprzedniczki B2. Nie polecam więc wersji B2, która ostatnio u mnie sama poszła z dymem. Po krótkim teście w porównaniu z DeWaltem, który jest na moim kanale. Zakrętarkę tą kupimy za 300 zł, samobody z walizką. Jest ona z silnikiem bezszczotkowym, który posiada wyjątkowo długi okres eksploatacji dzięki mniejszemu zużyciu. Mamy tutaj maksymalny moment obrotowy 226 Nm do 4300 uderzeń udarowych na minutę i do 3600 obrotów na minutę. Maksymalnie do śrub 16 mm, uchwyt hex z blokadą, klips do paska, oświetlenie LED i płynna regulacja obrotów. Ja testowałem model B2, jest rzeczywiście w porównaniu do poprzedniej wersji tych zakrętarek bardzo poręczny, ma mniejszy, krótszy o wiele korpus. Tylko że tak jak mówię, wcale dużo nie używałem tej zakrętarki, porównałem ją w teście z DeWaltem, kilka wkrętów, kilka śrub, no i na drugi dzień zakrętarka odmówiła posłuszeństwa, a DeWalt dalej działał. Oczywiście są to narzędzia dla majsterkowiczów, ale widać, że Lidl tą markę swoją Parkside z każdym rokiem polepsza, poprawia. Możliwe, że przez raporty serwisowe, co najczęściej się tam uszkadza. No i widać, z każdym rokiem mamy jakąś nową wersję, coś mamy poprawionego, ulepszonego, przynajmniej jak chodzi o tą serię Parkside Performance, o serię akumulatorową. Będziemy mieć tutaj również nowy akumulatorowy młot udarowo-obrotowy. Nie mamy tutaj podanej wersji, online jest wersja A1, natomiast tutaj po budowie, po korpusie przypuszczam, że jest to nowsza wersja, ponieważ różni się od poprzedniczki. Z wbudowaną lampą roboczą LED, do obróbki betonu, kamienia, metalu lub drewna. Samobody za 400 zł z silnikiem bezszczotkowym. Energia uderzenia to 3 J, a więc jest to bardzo dużo. Ilość uderzeń udarowych na pierwszym trybie do 3265 na minutę, a na drugim aż do 4700 na minutę. Na pierwszym biegu do 660 obrotów na minutę, a na drugim do maksymalnie 950. Maksymalna średnica w betonie i kamieniu to 24 mm, w metalu 13 i 27 mm w drewnie. W zestawie jest dodatkowy uchwyt, no i przejściówka z główką do wiercenia w metalu. W gazetce mamy napisane, że mamy tutaj dwie funkcje, wiercenie bez udaru i wiercenie z podłączonym udarem. No ale tak jak widzimy na tym pokrętle i tak jak to było zawsze, powinna być tutaj jeszcze dodatkowo opcja kucia. A więc przypuszczam, że ta opcja kucia jest, tylko mamy tutaj błąd w gazetce.
Cena to 400 zł. Od czwartku 29 dostępna będzie również akumulatorowa piła szablasta na akumulatory serii X20V Team, serii Performance za 300 zł samobody od 0 do 3000 skoków na minutę, długość skoku to 22 mm. Maksymalna wydajność cięcia 150 mm w drewnie, 15 mm w stali niestopowej, 20 mm w metalach kolorowych i 100 mm w rurach metalowych. Ale tutaj oczywiście jaki długi będziemy mieć kawałek, takiego po prostu przetniemy. Oczywiście na elektronarzędzia serii Performance mamy 5-letnią gwarancję. Dodatkowo pojawi się zestaw tarcz za 25 zł serii Performance, 125 mm średnica, grubość 1,2 mm i również tarcza do szlifowania 125 mm, 6 mm grubości. Tarcze się pojawią, bo tutaj będzie dostępna również nowa akumulatorowa szlifierka kątowa za 300 zł z serii Performance z silnikiem bezszczotkowym. Natomiast to, co najważniejsze, czyli trwałość, wydajność silnika bezszczotkowego, no i regulacja prędkości obrotowej od 3000 do 10 000 obrotów na minutę. W poprzedniej wersji tej regulacji nie mieliśmy, a więc tutaj dochodzi ta regulacja. Bardzo możliwe, że ta regulacja będzie odbywała się za pomocą tych przycisków tutaj pod włącznikiem, ale pewny nie jestem, bo jeszcze jej nie używałem. Znana oczywiście na tarczę o średnicy 125 mm bez akumulatora w zestawie z walizką, tarczą, kluczem i rączką. Dostępna będzie również wiertarka-wkrętarka z silnikiem bezszczotkowym serii Performance. Na pewno nie polecałbym wersji B2, myślę, że tutaj będzie nowsza wersja. Odradzam kupowanie wersji B2, ponieważ wersja B2 nie pracuje już w bardzo niskich temperaturach, około 4 stopni. Kiedy będzie temperatura bardzo bliska zeru, sobie nią nie popracujecie. Maksymalny moment obrotowy to 60 Nm, jest dwubiegowa, na pierwszym do 500 obrotów na minutę, na drugim do 2000 obrotów na minutę. 21 pozycji sprzęgła plus jeden poziom wiercenia. Nie ma tutaj trybu wiercenia z udarem. Uważam, że tryb wiercenia z udarem w takich wiertarko-wkrętarkach zwykłych jest niepotrzebny. Udar znajduje się w takiej wiertarko-wkrętarce, jest ona o wiele cięższa, większa, a tego udaru może użyjemy dwa razy albo raz do roku. Uchwyt wiertarski od 1,5 do 13 mm, maksymalnie 38 mm w drewnie, 13 mm w stali. Wkrętarka jest naprawdę bardzo mocna, poręczna, fajna jest ta wkrętarka, tylko tak jak mówię, żeby kupować z odpowiednim oznaczeniem. Elektronarzędzie, którego jeszcze nie używałem i które wydaje mi się, że nie było jeszcze w tak niskiej cenie, za 350 zł będziemy mogli kupić akumulatorowy strug z serii Performance, silnikiem bezszczotkowym oczywiście. Będzie to samobody. Szerokość strugania to oczywiście standardowo 82 mm, zakres strugania od 0 do 2 mm, sieciowych mamy do 3 mm, no i głębokość wręgowania maksymalnie 17 mm.
Natomiast jeżeli potrzebujemy sobie coś okazyjnie wyheblować, przejechać strugiem, to wiadomo, za czym wyjmiemy, rozciągniemy gdzieś jakiś przewód, przedłużacz, zasilacz, no to możemy tutaj wyjąć, przełożyć baterię i sobie jakąś tam deskę czy kantówkę krótką tym strugiem ostrugać. Myślę, że to jest fajne i w dobrej cenie elektronarzędzie. Dostępne będą również smart akumulatory z serii Performance i będzie tutaj taka promocja przy zakupie dwóch urządzeń z serii Parkside Performance, akumulator z serii Smart 50% taniej. Myślę, że naprawdę dużo osób skorzysta z tej promocji. Akcja ta obowiązuje wyłącznie w sklepach stacjonarnych od czwartku 29 do soboty 31 grudnia 2002 roku. Są to akumulatory litowo-jonowe w nowej, wytrzymałej wersji dzięki zastosowaniu inteligentnej technologii ogniw typu 21700, 4 tryby pracy, Performance, Balance, Eco i Expert. Ja tych akumulatorów jeszcze nie używałem, posiadam swoje, ale myślę, że w końcu się pokuszę o taką niedużą czwórkę. Czwórka to jest ta mniejsza, która jest w kształcie 2 Ah baterii, natomiast tutaj ta większa, jak dawna czwórka, jest to akumulator o pojemności 8 Ah. A więc jeżeli kupimy sam akumulator, to za ósemkę musimy zapłacić 380 zł. Aż się na usta ciśnie słowo zabulić, no ale nic bardziej mylnego, ponieważ akumulator 5 Ah czy 4 Ah z Erbauera na przykład kosztuje tyle samo, co tutaj 8-godzinny. Osprzętu będziemy mieli również wiertła stopniowe lub zestaw wierteł stopniowych, dwie sztuki. Te wiertła się przydają, to jest oczywiście jakieś tam blachy, zwiercić sobie jakiś większy otwór. Cena tych wierteł wzrosła, możliwe, że są to inne wiertła. U mnie takie wiertła jak najbardziej sprawdzają się przy wykonywaniu otworów w jakiejś tam cienkiej stali. Mamy również zestaw wierteł udarowych SDS 2 sztuki lub 5 sztuk lub dłuto płaskie za 35 zł. Tych wierteł nie używałem. Jak chodzi o SDS Plus, ja używam wierteł z firmy Stalco, ale z serii, zaznaczam tutaj z serii Perfect. To są bardzo wytrzymałe i bardzo szybko wiercące wiertła. Dodatkowo na sklepie online będziemy mogli spotkać kilka promocji od 27 grudnia. Młot wyburzeniowy 1700 W obniżony o 150 zł. Piła szablasta 710 W za 140, wiertarka stołowa za 400 zł, pilarka ukosowa z laserem bez posuwu 1500 W za 250 zł, zszywacz za 80, strugarka za 70, podpory teleskopowe za 48 zł. Ja je kupowałem za około 70. No i te podpory bardzo dobrze się u mnie sprawują, fajne są, masywne. No i jednak będzie na co wydawać pieniądze. Szkoda oczywiście, że ta seria nie pojawiła się przed świętami z wiadomych powodów. Napiszcie, co sądzicie o tych elektronarzędziach. Czy używacie je nadal, czy chcecie wchodzić dalej w tą serię, poszerzać swoją serię, czy może wprost przeciwnie. Ja Wam dziękuję za oglądanie i do następnego filmu. Hej!